Ludziska, z tej strony Rabus, a ja was witam w kolejnym konkursie na moim kanale. Tak, do wygrania jest konto Pajken na PL15. Tutaj mamy dużo setów. Tak, to nie wszystko. Tutaj jeszcze itemki są różne. Tyle honoru, 47 tysięcy, 1400 punktów ligowych. Może pozdrowimy drużynkę. A tak. Więc tak, zaczniemy może sobie jakąś misję. Mamy multitasking. Już nie mogę treningów. Zadanka do zrobienia są. Więc co trzeba zrobić, by wygrać to konto? Zostawić łapeczkę w górę, komentarz biorę udział. Polubić mojego fanpage'a na Facebooku, link w opisie. I żeby było losowanie, pod tym filmem musi być 1000 łapeczek w górę i 400 komentarzy. Aha, jeszcze 200 polubień na moim fanpage'u. Więc ja się żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.